Hejka, hejka, kochani, a dzisiaj będziemy grać w inną grę, taką z włosami. Ta jest bardzo podobna do tej, ale ta jest trochę inaczej, sprawdza się długość niż tutaj i tu są takie prawdziwe muzyki angielskie, a tu są po prostu jedna taka muzyka. Różnie jest. <laughs> Nie dziwcie się na moją tapetę słodką. Wiem, to jest mój kotek. Nekoś. Bardzo. Jak? O matko, gdzie ja wchodzę? Do toka, boka, więc wchodzimy tutaj. Znaczy do tej, nie do tej. Zapomniałam, mamy dwie te same gry i wchodzimy do tej. Wy nie będziecie słyszeć muzyki, bo to jest trochę wkurzające, gdy leci muzyka. Tutaj na przykład. Nie fajnie jest. Nie będziecie słyszeć muzykę. Jakby ktoś chciał, no to mogę włączyć muzykę, ale żeby była tak, żeby było słychać. Okej. Ale ja wolę słuchać, tylko wy nie musicie. No to lecimy. No czekajcie, to w sumie włączę. Czekajcie. Teraz musimy przejść i mnie ścięło. Już wczoraj miałam zamiar nagrać to i wstawić tą grę i tą zagrałam, ale no tak się stało, że wyłączyłam mi wtedy to, bo miałam kliknąć, że stopa, a nie to kliknęłam. Matko, znów przycięłam. To coś mi słabo idzie. Tak nie łapie. I łapiemy za... O, tutaj było! Sprawdźmy. I wczoraj pobiłam naprawdę rekord. I dzisiaj chyba... Nie, wczoraj pobiłam rekord 300. 300. No, 360. Nie, 370 to był mój rekord. Tu mam jeszcze zwierzaka. Mój to Ja pierwszy miałam to, potem jednorożca, potem tą kozę, a potem to. Ale ja się nie zgadzam na inne zwierzaki. Ma być jednorożec. Koniec. <coughs> Teraz muszę mi się nie wolno łazić. Bardzo dobrze radzę sobie w te gry, tylko muszę uważać na te wiertła. A i bardzo serdecznie pozdrawiam Julkę Racynę, Maję Głąb, Julkę Plizgę i nie wiem, kogo jeszcze mogę.
Ja go dostanę lepiej wszystkich moich widzów. Uuu, tu jest dobre. Musimy pobić rekord. Nowy. Ej, a rekord trochę nie. Zaraz wracam. Znaczy nie, w sumie. To jest ta gra, która można tak zrobić. Okej, klikamy odbierz, ale wybieramy jednorożca. 225 kryształków moje. Sklep. Gdzie sklep? Jakie włosy? A, że za ten mogę mieć jakieś... A, że nową dziewczynę. Że chłopaki miałam zbierać? Nie ma mowy. Bierzemy dziewczynę. Dziewczynę! Ale nie tą, miałam inną. Tą chcę. Ty. I będę miała taką ładną za trzy reklamy, to zaraz do was wracam. Okej, jestem po pierwszej reklamie, idziemy do następną, ale dobra. Bierzemy całą dziewczynę i idziemy grać. A, już wiem dlaczego. Po to był mi magnes. No i po co ścięłam włosy? Matko, jak to cały czas będzie tak latać? I na następną chcę. I tak mi się nie zacznie. Uważać na dół. No właśnie dlatego on się ścina ciągle, bo jestem ciągle... I skacze, łapie, łapie je. Okej. No nie pobijemy raczej rekordu teraz, no bo widzę... Nie, bo to zawsze są. No nie pobijemy 120 taka. A rekord miałem tak nisko, nienawidzę tego. Bo jak nie pobiję rekordu, to mam reklamę. Musimy to wygrać, ale... Matko, czemu to tak lata? Nie miało latać. No... O wy. Ale mi zrobili, przynajmniej mogę tu bokiem wyjść. Dwa razy. Jak mi to lata? Matko, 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 jak mam tu przejść? Co to znaczy? O matko, szybko, bo przy... A nie! Miałam spaść. Ja myślałam, że ja nie mam spaść. A ja mam spaść. Okej, no to łapiemy szybko włosy. I dzisiaj chcę blond być blondyną. O. Jednorożcu kibicuj mi, żebym wygrała. Ale słodki jak on jest. No nie, no co.
I oczywiście teraz wam jeszcze pokażę oczywiście o tą grę. No bo one są bardzo podobne, więc ocenicie w komentarzach pod tymi krótkimi filmami. <coughs> Albo zobaczymy, czy wam się podobają te gry. Czy mogę wam... Czy mogę ja to teraz nie wyświetlone czasami. Tu już mamy trochę inaczej. Czemu ja mam ciągle ten sam poziom? Tu nie ma tych rekordów czy ten, więc nie wiem, jak mam ten. Ale bardzo rzadko się za plus 2 i nie tylko choinka mieszka. To widzicie, jest w takich schodach i tutaj mierzymy. I 210 mamy. I 210 dostajemy pieniądze. Tak samo. Mogę wam jeszcze z wami zagrać w grę, gdzie będę nauczycielem. Tylko jestem trochę słaba z angielskiego. No troszkę słaba jestem z angielskiego. I ten. Jakby... Nie wiem, jakim zrobić. Animal trees as grass. Że lubię jeść krowa. Dobrze. Oj, czemu się nie pisze? Jest. Animal for Australia to and green. Dobrze. Soling very over. Źle. Bo nie wiem. Błąd! Błąd! Ten był źle i ten był dobrze. Dobra. Animal grass vegas miał. A, że wydaje dźwięk miał. Źle, to nie pies. Kto mi tutaj te dzieci wychowuje? Animal bez brax. Co? Brax. Nie wiem, co to znaczy, więc nie. Animal sun run fast. Nie wiem, więc źle masz. Masz pałę. A, to miałam źle. To było dobrze miał, ale dobra. Bo że miałem dwa źle. Dobra. Dobra, zaznaczamy ci, że masz dobrze połowę. <laughs> To było źle. No dobrze. Nie wiem. Dobrym jestem nauczycielem. Trochę słabo, bo ona się załamała. Ciekawe, jakie teraz będzie zadanie.
Zobaczmy. O, tak, pytania. Tylko że how many legs a spider have? A, ile nóg ma spider? Czyli pająk. Pająk ma, czekajcie, 8 czy tam 6 nóg. Sprawdźmy, jak mówi ten brzydal. Dwa? Źle, głupi chłopie. A ten parówkowy nos? 6. To dobrze. Nie, to źle było. <laughs> 8. What of is legs <coughs> and is vol... Nie wiem zupełnie, więc będę im... Gorilla źle, a to było dobrze. Bo były takie zapytania, to znaczy, że było... Znów masz tą załamaną minę? Nie no, ta reklama to jest głupia. Przecież ten wiadomo, że idzie do jednorożca. Ja już po reklamie. Dobra. Jak chcecie, to jest taki odcinek z różnymi grami. To. I struganie ołówków. Dobry. A ja im tu zestrugam. To jest ten ołówek, który trzeba zestrugać. I tak się nie zestruga. Czemu? No i, a, bo to tak trzeba trzy razy. Dobra. Jak zwykle. Ja już po reklamie. Znów sprawdzian. Ony ty. One. Źle. Ing. Nie wiem, czy to znaczy, że więc masz f, f, i f, t, d, 15. Źle, kobieto. Jest! Dobrze to zrobiłam. A ty co się tam jeszcze patrzyłaś? 11. Dobrze, kobieto. Monne, ma, my, ony, my, ony, e, y. Money. Dobrze. L, A, W, T, O, L, A, P, L, A, W, T, O, L, A, P, T, O, P. Źle. Kobieto. Jest! Jaka ja jestem już dobra z tego. Ten. To jest dobrze. O Jezu, kobieto, dobrze. F, O, U, L. Foul. Źle, jakie foul. Sama jesteś foul. <laughs> Seven. Dobrze. Jest! Wszystko zrobiłam dobrze. Jakim cudem ja to wszystko zrobiłam dobrze? Nie wiem. Ale ja to wszystko zrobiłam dobrze. Jak? Jestem taka, aż taka dobra jestem z angielskiego? Aż taka? No, co ja kliknęłam. Nie wiedziałam, że jestem aż taka dobra z tych cyfr. Co oni głupio robią?
Dobra, jesteś wolna. A źle to powinno być jak chrzan. Oni się chyba tam całują. Tu jest dobrze. Dobra, dobra. One się tam chyba całują. Tak, to były bliźniaczki. A w sumie nie, bo to było... Przecież tam nic innego nie było. No i załamała. Tak, no ale ja tego nie klikam, to czemu to mi się w ogóle ten... O, wiosenna, widzę mi tu jakaś nephew. Okej. Klasa znowu nowa? No, ołówki. Raz, dwa, o. Raz, dwa. Raz i dwa. I trzy. Dwa, trzy. No, mamy te ołówki. Reklama znowu. Bez sensu te reklamy. Znowu sprawdzian, ile oni mają tych... The Legends lived on the ground is transman. Dobra, dawać jej wszystko źle. O, nawet wszystko dobrze. Jak ja to bezumyślnie. Ty dobrze to, dobrze to i dobrze to masz. Oj, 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 to było źle. Dobra. Kobieto, masz szóstkę, trudno. Okej, masz to źle, to źle, to... A to dobrze. I to też dobrze zrobiłam, a ja tak po prostu bez myśli, umyślnie coś klikałam. Znaczy coś pisałam. Na wszystkie dobrze oprócz pierwszego. Ja to jestem dobrą nauczycielką. Jeszcze pytania kolejne. Okej, nie czaję tego pytania, ale astrologii. Dobrze. Jest! No, nie czytam tego? Tego brzydalka? Sądre. No. Gdzie? Znowu dobrze też. Ta dziewczyna dobrze odpowiedziała. Wow! Co ja klikam byle co tam? Dobra, no to jeszcze wam mogę pokazać jedną grę. Tą. O, to jest. Dwie w sumie wam pokażę. Nie, no to jest taka religijna trochę. Ale tak trochę, nie mocno. To jest podobna właśnie mój telefon gorący. Ja mam ostatnią koronę, to jest najlepsza. Jestem najlepsza w tą grę chyba. Ja mam taką koronę, że... Okej. To nie wygram z tym raczej, z tym też, to z tym. No weź tą małpa. Małpa z tej kobiety.
Cute.
No bo, ej, a to jest ładne, bardzo ładne.
Classy.
Ona nie wygra z tym naszyjnikiem. Ja wygram.
Adorable.
Okej. Nie, złą sukienkę wybrałam, trudno. Ale reszta u mnie jest piękna. Uuu, 25, 20. I mnie już nie wkurzają takie, że dziewczyny mi się tam... Czekajcie, bierzemy tyle. Okej, to tylko tak wam raz pokażę tą grę. Ja miliona jeszcze nigdy nie miałam. I chyba nigdy nie będę miała. Okej, tą grę wam tak szybko tylko pokazałam. I mamy jeszcze tutaj taką jedną. Oczywiście tu mam jeszcze takie gry. Duolingo jest nieważne. W ciągu 3 minut to mam tyle komentarzy. Do 16. Co? Dobra. Diabeł. Matko, i tu będzie miała aniołka. Czemu ten diabeł <laughs> musi... I tak przechodzimy do nich. Przechodzi. Okej, może dojdziemy. Ja już parę razy wygrałam w tą grę. I to anioł, to jest bardzo ciekawe. Mamy, może jeszcze będzie czas na szybciutko, no i nie wygramy. Opuszczamy ją. I tak to wygląda trochę. Jeszcze mogę wam szybko jakąś grę pokazać. Tylko... Okej, Duolingo. Zobaczymy, jak dobrze znam angielski. A wy sami ocenicie. Tak. A przecież ja dzisiaj nie robiłam lekcji, więc bardzo zwróć uwagę na ćwiczenia, które... Okej, jabłko.
Apple.
An apple.
Jabłko.
An apple.
Jabłko. A woman and a apple. Nie? To
I eat.
ja jem. I eat an apple.
A boy and a girl.
Chłopiec i dziewczynka.
A woman and a man.
A woman I is a...
A woman. A is.
Nie, czekaj, bez is.
A wo... Czekajcie.
A woman and a man.
And man. Jak to nie? Kobieta i mężczyzna.
A boy and a girl eat.
Chłopiec i dziewczynka. Jak to nie? Chłopiec i dziewczynka jedzą.
He is a boy.
On jest chłopcem. Jak powiedzieć jest? Jest. Is.
Is. She is a woman.
Ona jest kobietą. Dobrze. A właściwie to już by było na tyle w tym odcinku. No to do zobaczenia. Pokazałam wam w następnym odcinku. Pokazałam wam parę gier, parę aplikacji. Pa!